Dobra. Dzisiaj taki fragment. Pójdź za mną. Jak Jezus mówi, pójdź za mną i idź za mną, nie? Znamy te fragmenty. I ja zawsze byłam przekonana, że pójść za Jezusem, czyli dobra, nie wiem, może nie grzeszyć, służyć Mu, czyli iść i głosić Ewangelię. Jak wchodzę w swoje powołanie, no to to jest, że idę za Jezusem i Mu służę, nie? No i co ja mam jeszcze robić? No czego chcesz ode mnie, Jezu? I przestań do mnie mówić, chodź za mną, przecież idę, <laughs> nie? I ostatnio do mnie to dotarło, że pójście za Jezusem to nie jest pójście tylko za służeniem Mu, ale jest to pójście za prawdą. I mówię takie wow, mówię, przecież to jest pójście za prawdą. Mówię, przecież robię te wszystkie rzeczy, bo ostatnio dostałam takie słowo, idź za mną, nie? Ja mówię, no ale o co chodzi? <laughs> No nie wiem, o co chodzi, jak mam iść za tobą, skoro idę, nie? Że robię to wszystko, przecież Boże, co chcesz ode mnie, nie? No. I do mnie po prostu tak dotarło, że mamy iść za prawdą. I już to rozwijam, już wam przeczytam. Z Mateusza przeczytam. Następnie Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się wyprze samego siebie, weźmie swój krzyż i niech idzie za mną. Bo kto by chciał ocalić swoje życie, zgubi je. Kto by zgubił swoje życie ze względu na mnie, odnajdzie je. Co bowiem zyska człowiek, choćby zdobył cały świat, jeśli swoje życie utracił? Bo co da człowiek w zamian za swoje życie? To też jest tłumaczenie dusza, ale mi to bardziej pasuje ogólnie do życia, a nie jako do duszy, nie? Bo jak sprawdzałam w Grece, to to jest życie, dusza i coś tam jeszcze. No i teraz Jezus tutaj mówi, jeśli kto chce pójść za mną, niech się wyprze samego siebie. Czyli właśnie my nie mamy się wypierać ogólnie samych siebie, bo Bóg nie chce, żebyśmy, my mamy właśnie odnaleźć własnych siebie, ale mamy się wyprzeć swojego ja, czyli tego ego, które nam przeszkadza, czyli zaprzeć się tej fałszywej tożsamości. I mamy nieść swój krzyż. I to jest właśnie ten krzyż, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do wielu, no mamy swoje przekonania, mamy swoje ukształtowania, to jak to nas ukształtowało w życiu i my musimy się tego zaprzeć. I to jest dla nas trudne i to prowadzi do bólu. I nie każdy jest po prostu gotów i nie każdy jest stać się uczniem Jezusa, kiedy nie zaprze się samego siebie. I no tu mamy dwie kwestie, nie? Bo mamy iść za prawdą, no bo o to Bogu chodzi, żebyśmy dowiedzieli się, kim my jesteśmy naprawdę, nie? I to tutaj potrzeba zaprzeć się po prostu własnego ego. Dobra.
I teraz przeczytam wam z Łukasza. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, nie ma w nienawiści swojego ojca i matki, żony i dzieci, i braci, sióstr, a także swojej duszy, w sensie swojego życia, nie? Ja bym to czytała. Nie jest w stanie być moim uczniem. Chociaż tutaj też można duszę zinterpretować. Kto nie dźwiga swojego krzyża, a idzie za mną, nie jest w stanie być moim uczniem, nie? No i tutaj mamy właśnie te dwie kwestie, czyli mamy jakby prześladowania, bo kiedy my wybieramy Jezusa, no to nagle mąż się budzi, żona się budzi, dzieci się budzą, co ty robisz, wstyd mi przynosisz, znajomi i tak dalej, nie? I tutaj też musimy się zaprzeć samego siebie. I teraz kto, i o co chodzi tutaj z tym, kto nienawidzi mojej matki, kto nienawidzi swojej matki, dzieci i tak dalej, to nie jest mnie godzien, <laughs> nie? To chodzi o to właśnie, że jak ty zareagujesz. Jeżeli na przykład twoja matka powie ci, wyprowadź się z domu, jeżeli jeszcze raz będziesz głosiła Chrystusa, albo jeżeli, nie wiem, udostępnisz coś na Facebooku, to ja się ciebie wypieram, nie chcę mieć z tobą kontaktu. I tutaj chodzi o to. I czy ty wybierzesz tą matkę i usłuchasz, czy pójdziesz w uczniostwie dalej za Jezusem. I wtedy jesteś godzien Jezusa, kiedy zapierasz się po prostu siebie, zapierasz się poglądów, zapierasz się po prostu poglądów tych ludzi, przekonań tych ludzi. Nie? O to w tym chodzi. I to jest właśnie nasz krzyż, który dźwigamy. I tym, czym właśnie narośliśmy za dzieciaka, no to na przykład takim naszym, tym, czym narośliśmy, na przykład narośliśmy lękiem, nie? Albo jakimś tam poczuciem niskiej wartości i pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie zrobić. I my mamy przekroczyć tą granicę pomimo lęku i poczucia wartości i iść za Jezusem. Wtedy jesteśmy Go godni, wtedy jesteśmy Jego uczniami, bo idziemy pomimo. Idziemy pomimo to, co nam mówią ludzie. I tu wam przeczytam jeszcze fragment o ego. A czemu ja tego nie Dobra. Jeszcze raz. Ego jest bardzo złożone. Formowało się od twojego dzieciństwa aż do teraz. Składa się ze wszystkich twoich myśli, emocji, przekonań, zaadoptowanych norm społecznych, zasad i doświadczeń, które zostały wzięte z zewnątrz, zebrane razem, zlepione w całość i uznane za twoje, a nawet za ciebie. Zupełnie jak gdybyś właśnie z tego się składał, jakby te rzeczy to były twoje komórki. Nazywając rzeczy po imieniu, przyjąłeś zbiorowy umysł jako swój, związałeś się z nim i zbudowałeś w oparciu o to obraz siebie, konstrukcję, która jest nakładką na to, kim rzeczywiście jesteś, nie? I przez to, że ego tworzy iluzję ciebie jako indywidualnego, oddzielonego od wszystkiego, osobnego źródła świadomości, które nazywasz ja. Ta iluzja jest tworzona w procesie wychowania, które ma ci pomóc w radzeniu sobie z późniejszymi wyzwaniami.
Ta iluzja jest tworzona w procesie wychowania, które ma ci pomóc w radzeniu sobie z późniejszymi wyzwaniami w dorosłym życiu. I pierwotnie taka jest funkcja ego. Ego działa na wielu poziomach, na poziomie świadomym i podświadomym. Jest jak wielki korzeń, który przerasta każdą sferę, twojego życia i jest tak głęboko w ciebie wrośnięty, że nie jesteś nawet w stanie zobaczyć pełnej struktury ego, ani jego wpływu na twoje życie. Tylko tego jest, że nie da się zidentyfikować każdego śladu ego w swoim życiu i nawet nie trzeba, nie? No ale my jesteśmy w Jezusie jakby i my mamy właśnie zidentyfikować, nie? Te maski, te nasze poglądy, mamy się po prostu tego zaprzeć. I o to chodzi, żebyśmy nieśli właśnie swój krzyż, tak? No bo jeżeli przychodzą ci kłamstwa, a czy ja powinnam na przykład głosić Ewangelię, a czy ja powinnam wychodzić, a czy ja się powinnam modlić o ludzi, to jest twoje ego po prostu, nie? To jest to, że się boisz, boisz się opinii, boisz się tego, że ktoś, nie wiem, widział jakieś twoje ostatnie zachowanie i powie, ty głosisz Chrystusa, bo ty się ostatnio tak zachowałeś. To jest po prostu to ego, nie? Że się boimy. I na przykład tutaj święty Paweł mówi w Filipian: cokolwiek jednak było mi zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za stratę, ale i więcej, wszystko uznaję za stratę ze względu na ważność poznania Chrystusa, Jezusa, mojego Pana, dla którego wszystko straciłem i uznaję za gnój, żeby zyskać Chrystusa i odnaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości tej z prawa, lecz tę przez wiarę Chrystusa, tę z Boga, sprawiedliwość opartą na wierze. No i tutaj chodzi o to właśnie, abyśmy uznali do tej pory w to, co wierzyliśmy, za gnój, tak? Nasze przekonania, nasze poglądy, to wszystko, abyśmy po prostu to odrzucili. I to jest ten prawdziwy krzyż, który mamy po prostu odrzucić w połączeniu, jak wybierasz drogę służenia, tak? No bo jest też napisane, że mamy to przemyśleć, czy w ogóle chcemy być uczniami. Mamy dobrze to obliczyć, czy jesteśmy w stanie być uczniami, nie? I tu właśnie zaraz wam przeczytam. Kto bowiem z was, chcąc zbudować wieżę, najpierw nie usiądzie i nie obliczy kosztów, czy ma na wykończenie, aby czasem, gdyby położył jej fundament, a nie mógł dokończyć, wszyscy, którzy to widzą, nie zaczęli go wyśmiewać, mówiąc, ten człowiek zaczął budować, lecz nie mógł dokończyć. Nie? Więc zanim my pójdziemy za Jezusem, zanim będziemy chcieli stać się Jego uczniami, to my musimy obliczyć koszta, czy jest po prostu na to stać, czy my w ogóle damy radę pójść dalej, tak? No bo kiedy idziesz prawdziwie za Chrystusem, no to nie dość, że masz też prześladowanie we własnym domu i to może być wśród osób wierzących, tak? No bo przykładowo, jeżeli mąż z żoną nie idzie razem, tak, dzieci nie są nawrócone, no to wytykają cię palcami, utrudniają ci to życie. I teraz ty masz podjąć decyzję, czy ty jesteś w stanie, czy ty dasz radę, czy ty wytrwasz pomimo tego, Jak traktują cię w domu, co ci mówią, jak ci grożą. Czy ty jesteś w stanie położyć swoje życie za Jezusa? Czy ty jesteś w stanie być uczniem? Czy ty chcesz być tym uczniem? Czy ty, jak ktoś ci powie, przynosisz mi wstyd, bo udostępniasz takie treści na Facebooku i ci powie, nie życzę sobie, żebyś te treści wystawiał. Czy ty pójdziesz za jego opinią, czy ty pójdziesz za Jezusem? Nie? Czy ty właśnie poniesiesz ten krzyż? Czy ty go weźmiesz i pójdziesz dalej, nie? I tak jak mówię, ta prawda, no ta prawda też jest istotna, no bo o to Bogu chodzi, abyśmy cały czas chodzili w prawdzie, tak? No bo nie idziemy za Jezusem, kiedy nie chodzimy w tych prawdach Bożych, kiedy cały czas poddajemy się kłamstwu, tak? Na przykład, nie? I nie idziemy i czegoś nie robimy. Tak jak tutaj mówiłam podczas uwielbienia, że diabeł będzie robił wszystko, żeby nas odciągnąć, czyli trzymał nas w odrzuceniu, nie wiem, w poniżeniu, w kłamstwie, w jakimś grzechu, po to, żebyś ty tego nie robił. No i teraz, czy ty pójdziesz za prawdą i czy ty ogłosisz słowa prawdy, tak? W dniu, w którym przychodzi do ciebie potępienie, w dniu, w którym przychodzi do ciebie przygnębienie i nagle odechciewa ci się, nagle masz wątpliwości, czy ty staniesz na prawdzie i pójdziesz dalej za Jezusem, czy ty zaprzesz się własnego ja i pójdziesz dalej, tak? Mogą ci dzieci powiedzieć, nie chcę znać takich rodziców. I czy ty pójdziesz za Jezusem, czy ty właśnie wytrwasz dalej. Albo który król, który wyrusza, by zetrzeć się w walce z innym królem, nie usiądzie najpierw i nie naradzi się, czy jest w stanie 10 tysięcy zmierzyć się z tym, który wyrusza przeciwko niemu z 20 tysiącami. Jeżeli ten król nie jest w stanie, to on wysyła pismo o pokój. Dlatego cokolwiek w Kościele, jeżeli decydujesz się być w uwielbieniu, jeżeli decydujesz się sprzątać Kościół, jeżeli decydujesz się na ewangelizację, jeżeli decydujesz się na modlenie o ludzi, czy ty obliczyłeś te koszta? Czy ty naprawdę obliczyłeś te koszta, że ty chcesz działać? Bo bycie w uwielbieniu to jest poświęcenie swojego życia. Są próby, jest przygotowanie, jest, nie wiem, tworzenie nowych nut, tworzenie nowych pieśni. Poświęcasz swoje życie dla Chrystusa, tak? Ja tak samo prowadząc Kościół poświęcam swoje życie dla Chrystusa, bo to wymaga siedzenia z Bogiem, wymaga rozważania Biblii, tak, żebym nie prowadziła krzywo Kościoła, więc cały czas w obecności Bożej, tak? Śpiewając w uwielbieniu, też muszę przychodzić, też muszę poświęcać swoje życie, tak? Więc czasami możesz stanąć przed wyborem, czy pojechać na wakacje, czy jednak zostać i służyć Chrystusowi, tak? Bierzesz się do ewangelizacji, no to też wymaga poświęcenia, tak? Czy wybierzesz, że idziesz na ewangelizację, czy nie wiem, wybierzesz w tym momencie rozrywkę, czy właśnie chcesz zyskać to swoje życie, czy chcesz utracić to swoje życie, nie? Czy gonisz za tym życiem, bo my mamy mieć świadomość tego, że My nie jesteśmy z tego świata, tak? Tak jak nawet Abraham o tym mówił, że on wiedział o tym, że on jest przechodniem na tej ziemi. Jeżeli ty będziesz miał takie przeświadczenie głowy, że ty jesteś przechodniem i zdecydujesz się na bycie uczniem, to będziesz ponosił konsekwencje, nie? Dla niektórych to może być bardzo bolesne, bo mogą tak kochać swoje życie, mogą tak umiłować po prostu swoje ego, że będzie to dla nich straszliwy ból. I masz obliczyć te koszta, czy ty jesteś w stanie iść, czy ty jesteś w stanie iść na tą wojnę, bo to jest wojna. Czy wyślesz to pismo pokojowe, czy po prostu idziesz i walczysz, tak jak dzisiaj śpiewaliśmy, tak? Będę walczył jak żołnierz, jestem wojownikiem. Czy ty chcesz być tym wojownikiem? Czy ty chcesz iść do przodu? I tak jak mówiłam, to się nie tyczy tylko służby, bo możesz siedzieć w swoim poniżeniu, w odrzuceniu, może ci życie w ogóle nie iść i możesz tak być, bo się boisz, nie? Bo to jest lęk, który musimy po prostu zwalczyć, nie? Co mamy tu jeszcze? Tak więc każdy z was, kto nie pozostawia wszystkiego, co do niego należy, nie może być moim uczniem. Tomek, powtórz werset. <laughs> Tak więc każdy z was, kto nie pozostawia wszystkiego, co do niego należy, nie może być moim uczniem. Więc jeżeli nie chcesz pozostawić rodziny, zależy ci na opinii twojej rodziny, nie chcesz być prześladowany, zależy ci na opinii znajomych, nie wiem, boisz się tego bólu, lękasz się, to po prostu nie możesz być uczniem, nie? Bo no to są trudności, tak? Ja tak samo doświadczam trudności w tej drodze i nie jest lekko. Są gorsze dni, są dni lepsze, ale wracam, staję na prawdzie, tak? Nie wycofuję się, idę dalej, ale ja to wybrałam świadomie, tak? Bóg powiedział, że to jest moje powołanie, ale ja weszłam w nie świadomie i przede wszystkim podejmuję decyzję świadomie, że ja chcę poznać prawdę, że ja chcę być wyzwolona, że ja chcę obłupać to swoje serce, ja chcę, żeby ta skorupa do końca odpadła, nie chcę zatwardzać swojego serca, nie? I w moim sercu jest to, żeby ludzie po prostu nawracali się i spotykali Jezusa. Chciałabym po prostu, żeby każdy człowiek na świecie poznał tą prawdę, którą jest Jezus. I ja nie mam lekko, bo <laughs> większość ludzi nienawidzi mnie za to, że ja się nawróciłam, bo pociągnęłam Justynę, pociągnęłam Damiana, pociągnęłam mojego męża, kogoś tam jeszcze pociągnęłam i życzą mi śmierci po prostu. Więc to jest <laughs> prześladowanie już takie szybać, nie? No, więc czekajcie, bo jeszcze coś tutaj było chyba takiego fajnego właśnie. Czy już nie mam? Co?
A, już wiem. Dobra, nie sądźcie, i Jezus mówi, nie? Nie sądźcie, że przyszedłem rzucić pokój na ziemię. Nie przyszedłem rzucić pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić człowieka z jego ojcem, córką, z jej matką i synową, z jej teściową i wrogami człowieka. I wrogami człowieka będą jego domownicy. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto nie bierze swojego krzyża i nie idzie za mną, nie jest mnie godzien. No i to jest mocne ogólnie, nie? Bo wtedy Jezus mówi do takiego człowieka, no nie jesteś mnie godzien, bo nie idziesz za mną, nie? Bo nie bierzesz swojego krzyża. I właśnie kto szuka swojego życia, zgubi je, a kto zgubi swoje życie ze względu na mnie, znajdzie je, nie? No i to są mocne słowa, kto nie kocha bardziej, ale właśnie to, tak jak mówiłam, to chodzi o poglądy i o przekonania. Jeżeli ci dziecko zagrozi, jeżeli ci matka zagrozi, że nie będzie miała z tobą kontaktu, co ty wybierzesz? Co zrobisz? Czy weźmiesz ten krzyż i pójdziesz za Jezusem Chrystusem? Do przemyślenia. Przeliczcie koszta. Amen. Chyba wszystko. Nie wiem. Przeczytasz, to właśnie miałam coś wam przeczytać. Taka siostra, która dostała w ogóle objawienie od Boga. Ja się w ogóle z tym zgadzam i wam to przeczytam. Znaczy, może ktoś ma takie objawienie? Dobra. <clears throat> Wielu chrześcijan posługuje się Biblią w niewłaściwy sposób, nie trafiając w myśl Chrystusową, którą On chce nam objawić. Dochodzą do zadziwiających wniosków, które podłoże mają w żądzach ciała, a nie w duchu Bożym. Weźmy pod lupę choćby sam upadek człowieka, który wcale nie polegał na grzechu samym w sobie, ale na zjedzeniu z drzewa poznania dobra i zła. Drzewo poznania dobra i zła to prawo. I to było największym problemem. Człowiek wybrał prawo zamiast relacji z ojcem. Ewa zjadła owoc, a potem dała go Adamowi. Tym samym Adam wziął na siebie to, co zrobiła Ewa. To samo później zrobił Chrystus, biorąc na siebie upadek oblubienicy. Czajcie to? Ja w ogóle mówię, kurde, wow. Jak ta księga w ogóle to wszystko przedstawia, nie? Wiesz, jak to się później odzwierciedla właśnie w Nowym Przymierzu, to, co zrobił Chrystus, nie? Bo mamy tego upadłego Adama i tego Adama, jak to się mówi, tego Adama nowego. O. <laughs> Dobra. A potem dała go Adamowi. Tym samym Adam wziął na siebie to, co zrobiła Ewa. To samo później zrobił Chrystus, biorąc na siebie upadek oblubienicy. To jest cudowne. Po upadku Bóg mówi do człowieka, że wprowadzi nieprzyjaźń między wężem a niewiastą. Jest to obraz odstępczego Izraela i Kościoła składającego się z Żydów i pogan, w nawiasie.
Nie chodzi o to, że Bóg tę nieprzyjaźń wprowadził, ale o to, że jest to konsekwencja wejścia pod prawo. Dopiero Chrystus tą nieprzyjaźń zniósł przez swoją śmierć na krzyżu. Ale ci, którzy tego nie przyjęli, prześladowali tych, którzy przyjęli, zupełnie jak Kain, który zabił Abla, do czego odnosi się Jan w swoich listach. I do dziś jesteśmy molestowani psychicznie przez ludzi, którzy uważają, że wciąż mamy przestrzegać prawa i traktują chrześcijaństwo jako drogę moralności, podczas gdy Bóg chce nas przywrócić do relacji z samym sobą. Bóg mówi, że kobieta będzie miała pragnienia ku swemu mężowi, a on będzie nad nią panował. I słuchajcie tego. Jest to proroczy obraz Kościoła i Jezusa. Czajcie to? Jest to proroczy obraz Kościoła i Jezusa. Jezus jest Panem, a oblubienica swoje pragnienia kieruje ku Niemu, bo zna Jego doskonałą miłość. Czajcie? Gdzie to jest? Przeskoczyło mi. Czy mi to przeskakuje? Kuźte. Co mi przeskakujesz? Gdzie to jest? Bo zna Jego doskonałą... Aha, dobra. Jezus jest Panem, a oblubienica swoje pragnienia kieruje ku Niemu, bo zna Jego doskonałą miłość. W bólach... Ty coś tam klikasz? Ja nie chcę mi się ten... W bólach, prześladowaniach rodzi potomstwo. Tak było z pierwszymi chrześcijanami i tak jest do dzisiaj w niektórych częściach świata. Jak wiele osób do dzisiaj twierdzi, że skoro Ewa była stworzona dla Adama i powstała jako druga, to znaczy, że jest mniej ważna. Tak Ewa została stworzona dla Adama, tak samo jak Kościół został stworzony dla Jezusa. I ta historia tylko to ma nam pokazać. Tylko i aż. I co Jezus zrobił? Oddał za Kościół swoje życie. Pewnie dlatego, że kobieta jest mniej ważna niż mężczyzna. Wiecie, taki uśmieszek, nie? Biblia jest piękna, ale tylko wtedy, gdy czytamy ją w duchu, bo to On objawia nam prawdę o sobie i o świecie. Jak? Zgadzacie się z tym? Bo normalnie, no nie wiem, do mnie po prostu, jak ja to przeczytałam, mówię, to jest prawda. <laughs> Od razu po prostu to jest prawda. Doszło to do mnie, nie? Gdzie ja idę? Dobra. <laughs>